Jołki połki robaczki, witajcie w kolejnym materiale z Calla Mobile. Zobaczymy, czy tym razem uda się zdobyć Goliata. To jest teraz mój <laughs> cel na każdą grę. <laughs> Jest po prostu miłość od pierwszego wejrzenia. No ta, wtedy widzę, mieliśmy długi, w ostatniej grze był długi ten pre-match. Teraz widzę, będzie długie wybieranie. O, dobra. O Jezu, terminal Zoo. Terminal mi się podobał w tamtej grze, ale kurwa w tej mnie strasznie rozpierdalali, ale chyba jednak wolę i tak terminal od Zoo. Kurwa, przestraszyłem się.
Hardpoint. Hardpoint identified.
Targets in.
Hardpoint is ours.
Cover me.
Hardpoint contested.
Kurwa, wiedziałem, nie? Wiedziałem, że zaraz ktoś na plecach wypierdoli.
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Czy tu może ktoś? Nie może.
Reloading. Need backup.
Zjebałem w ogóle, że stąd wyszedłem. Daliśmy im to przejąć.
Enemy in sight.
Niepotrzebnie. Kurwa, ja ich w ogóle nie widziałem, ale się tam obstawili, skurwysyny.
Tango down.
Dobra, tego już zauważyłem. No już kurwa, ściągnij go. Dobrze.
Target.
Be advised, hostile care package inbound. Lost the lead.
Changing mag.
Hardpoint locked down.
Ty, ja ich po prostu kurwa obiegnę z tej strony.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Reloading. Cover me.
Watch out. Enemy orbital laser deployed. Hostiles have the hardpoint.
Target down.
Serio? Ktoś ma laser orbitalny? I jak to działa? W sensie przez budynek to jakiś pierdolnie czy coś?
Enemy.
Hardpoint contested. Hardpoint contested.
Aha, ja nie mam amunicji. Okej. Ła, ła.
Contact with enemy.
Patrz, kurwa, skurwiel mnie granatem, nie? Tak? Pedał pies pierdolony, no.
Hardpoint locked down.
Zostaw, kurwa, mojego człowieka.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Tango down!
Nara.
Hardpoint lost.
Enemy in sight!
Hardpoint
Nara? Kurwa, pierdolony, kurwa, granat, no.
Hostiles have the hardpoint.
Enemy down!
Patrz na plecach, kurwa, ktoś, no. No nie lubię tej mapy, nie lubię tej mapy, kurwa, jednak nie lubię jej w chuj. Myślałem, że ją lubię, ale jednak nie lubię. No co chwilę ktoś, kurwa, na plecy wybiega, nie?
Changing mag!
To jest pojebane trochę tu.
Hardpoint lost.
No i mój aim na dystans to już w ogóle, kurwa, jak już zacznę strzelać, to mnie nosi od lewej do prawej.
Targets in sight!
Nic nie spojrzałem na mapę, przyznaję się, kurwa, bez bicia, nie spojrzałem na jebaną mapę. Walczę z tym, kurwa, nawykiem nie patrzenia na nią.
Hardpoint contested. Hardpoint Cap capture the capture the objective.
No. Nie, nie, nie. Terminal to w ogóle nie jest moja bajka jednak. A dziwne, bo zapamiętałem tą mapę dużo lepiej.
Hostiles have the hardpoint. Hardpoint is ours.
Target down.
Spierdalaj z tym granatem. O, jakie to jest denerwujące.
Hardpoint contested.
Ciężki kawałek chleba jednak to będzie. No, <laughs> kurwa, jeszcze to tak szybko wybucha, że nie idzie nic zrobić, no.
We lost the lead.
Pierdolone K dziewięć, no. O człowieku. Dobra, to nie, już jest nie do zdobycia, nie? Według mnie.
Hostiles have captured the hardpoint.
Za dużo ich tam jest.
Enemy contact!
Capture the objective.
Chyba że jakoś od tyłu można tu wejść? Pewnie, kurwa, że można. Można wchodzić po drabinie?
Sniper.
Hardpoint lost.
Uhuhu.
Locked down.
No i jak zwykle, kurwa, po przełączeniu na tego minigana on na początku nie strzela, kurwa mać, no. Na chuj ja to zmieniam.
Hardpoint contested. Hostiles have captured the hardpoint.
O Boże. Odcinek pełen frustracji będzie na początku. Mm, nie zdążyłem paść.
We lost the lead.
Strasznie wkurwiająca jest ta gra momentami. Ta mapa jest ogólnie wkurwiająca.
Target down!
Pedał się schował, no. Cwel jebany, zawsze wrogi trzeba patrzeć.
Hardpoint lost.
No, niosą nas, kurwa, ładnie. Czy nie, no kurwa.
Tango down!
Zdarzało się mm, przegrywać dużo gorzej.
Capture the objective.
Ale na terminalu jeszcze żadnej gry nie wygrałem. O, tu kiedyś można było wejść. Tu nie można, nie? Nie można.
Contact with
Chyba że jest jakiś patent na to. Kurwa. Się zajął. Ile tych psów oni kurwa puszczają? Ty, pojebało ich?
Sniper.
No i chuj, po robocie. Jak zwykle pierwsza gra przegrana. To już kurwa tradycja taka.
Enemy in sight.
Mm, świetnie.
Contact with enemy.
Kurwa, skaczą, kładą się, kucają, znowu skaczą. Pojebani. Ja już za stary chyba jestem na takie granie. Ja już muszę sobie na spokojnie, kurwa, dobrze przymierzyć.
Failed. We'll get them next time.
Bo inaczej pizda z tego wychodzi. dziewiętnaście siedemnaście, no strasznie dużo deadów, no mówię, nie, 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 to nie była moja gra z całą pewnością. Kombinę, tu nie grałem. Tu na pewno nie grałem. Sprawdźmy, co to jest, bo zo to wiem, co to jest. Jakaś w miarę ciasna mapa widzę. O, chińskie znaczki, kurwa. To już chuj, przegrana gra. Dobrze by było wbić do Mastera trzy w tym odcinku.
Hardpoint.
Kurwa, grałem tu raz. Grałem tu, tylko wtedy jeszcze nie zwracałem uwagi, na jakich mapach gram.
Point identified.
Tu też chyba jest hardcore dosyć duży. Tak, grałem tu na sto procent. Kojarzę to miejsce.
Enemy down! Changing mag.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested.
Contact!
Hardpoint lost.
Need backup! Changing mag! Cover me! Tango down!
Hardpoint is ours.
Nawet nie widzę ich, kurwa, skąd oni wylatują.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hostiles have the hardpoint.
Już tą mapę bym z chęcią, kurwa, powiększył, nie?
Hardpoint is ours. Hardpoint contested.
Niby powiększyłem, ale i tak jakaś mała mi się wydaje.
Hardpoint
Dzięki ci, kurwa, za obronę mojego skromnego dupska.
Point.
Enemy in sight!
Panato.
Care package on standby. Hardpoint.
Kurwa, no serio? We mnie? Serio we mnie? Co ja ci, człowieku, zrobiłem? Że rozjebałem twoich kumpli z rakietnicy, to już nie moja wina. Kto im kazał, kurwa, stać w grupie, nie?
Hostiles have the hardpoint.
Powiedz, że to coś fajnego.
Strafe run is ready.
Nalot.
Lost the lead.
A, na tej zasadzie. Aha. No dobra.
Called in a strafe run.
Niech leci coś tam, kurwa, i tak oni w budynku siedzą.
Enemy in sight! Tango down!
Hardpoint identified. Capture the objective.
Serio?
Hardpoint is ours. Hostiles have captured the hardpoint. We lost the lead.
Enemy contact!
Care package awaiting orders. Hardpoint contested.
Tam masz, kurwa, na plecach go, człowieku.
Hardpoint locked. Hardpoint contested.
Enemy down!
Hardpoint contested.
Ja pierdolę.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. X S one Goliath is ready.
O tak.
Hardpoint contested. Hardpoint contested. Hardpoint contested.
O tak.
Hardpoint contested.
Troszeczkę się odbiliśmy.
Target down!
Żebyście nie mówili, że Artur pizda jest jakaś, nie? <laughs>
Reloading! Need backup!
Po prostu w to kurwa nie wierzę, w to co się tu dzieje.
Hardpoint contested. Hard hardpoint identified.
Uuu.
Enemy contact.
Hardpoint is ours.
Uuu.
Hardpoint contested.
Dobra, nie to. Rzucaj to.
Hostiles have the hardpoint.
Rzucaj to.
Package inbound. Predator missile inbound.
Chuj, niech leci tu. Dobra. Cokolwiek. Access one.
X S one Goliath incoming. Sentry gun ready to deploy.
Nie wiem. Obojętnie gdzie.
X S one Goliath is landing.
Bo nam tylko na tym zależy. I lecimy wygrać grę. Jeszcze zdążymy. osiemdziesiąt pięć punktów tylko mają. Zdążymy.
We lost the lead. Hardpoint locked down.
Tango down.
Hardpoint contested.
Muszę to kurwa wygrać, nie? Po prostu muszę to wygrać.
Hardpoint, hardpoint contested. Capture the objective.
Dobra, i mamy obok target. Pięknie.
Hardpoint is ours.
No zabijcie go. O, jakim wybiegli na plecy. Spokojnie, panowie. Brońcie mnie, kurwa, ja tu rozpierdolę system, jak mnie obronicie. Dobra, sam się obronię. Nie no, to chyba jest moja życiówka, nie? To, co zrobiłem tam w tamtym, kurwa, zamieszaniu, w tamtym pomieszczeniu. Wbiegali, padali jak kawki, kurwa.
We tied for the lead.
Tango down.
Takie gry to ja lubię.
Target down. Enemy contact!
Capture the objective.
Tango down!
Dobra, lecimy na następny target. Zaczęliśmy wygrywać.
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
Dobra, bo teraz ktoś od nich wpadnie na pomysł, żeby jebnąć tu jakąś rakietnicą.
Hardpoint contested. Objective almost keep it up.
Serio? Tylko tędy będą wbiegać? Nikt nie wpadnie na pomysł, żeby nas jakoś kurwa wziąć za rogu? Nie no, koniec, przegrali.
Hardpoint contested.
Piękna gra. Piękna gra.
Oczywiście, że damy sobie łapkę w górę, bo jesteśmy kurwa prosami. No nie, tutaj po prostu to, co zrobiłem tu w tym pomieszczeniu, to było mistrzostwo świata. Aż sam byłem w szoku, nie? A się tak zestresowałem przez chwilę, aż mnie kurwa palce zabolały. <laughs> Prawie telefon złamałem. <laughs> Panika gaming była teraz. <laughs> Ale i tak ogarnąłem. I tak ogarnąłem.
Mission accomplished.
<laughs> Mamy.
Good work.
Master trzy jest. Ładnie. Pięknie, pięknie. Jak to wyglądało? pięćdziesiąt siedem trzy cztery. Kurwa, no kolejna gra tam ponad pięćdziesiąt kili. No ale to wszystko ten Goliat, nie? Wszystko robi ten Goliat. Ja nic nie robię. Ja tu po prostu siedzę, kurwie, a Goliat robi za mnie ro- robotę. <laughs> Zobaczmy, co to będzie. Hardpoint.
Hostiles have captured the hardpoint.
Znaczy kurwa, crash mapa.
Lost the lead.
Mm. You just joined a ranked match in progress.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Yy, och, ojejku, co mnie wrzuciło zero osiemdziesiąt jeden? Jaja sobie robią? Czemu do takiej gry mnie wrzuciło? Ja nie chcę chyba być w tej grze.
Lost.
No dobra, już nie będę wychodził.
Hardpoint locked down.
Nie będziemy... A, kurwa, nie ściągnąłem go.
Contested.
A mnie ściągnęli od razu.
Hostiles have the hardpoint.
Gościu z tej samej broni napierdalał co i ja. Już jak słyszę hał, to mam kurwa...
Hardpoint is ours.
Aż mnie trzęsie normalnie, no. Tyle razy mnie zabił ten pierdolony K dziewięć. Ty, w jakimś lepszym miejscu bym tu sobie... Hał! Mhm.
Hardpoint identified.
No dawaj, biegaj.
Hardpoint contested. Hardpoint locked down. Counter U A V up. Blind. Hardpoint lost.
Dobra, mamy go.
We lost the lead. Hostile sentry gun in your A O.
Reloading! Target down!
Care package on standby.
Kurwa, tam jest sentry gun.
Predator inbound.
Ajajaj.
Enemy sentry gun. Hardpoint contested.
Serio? Tak na środku to wyrzucę?
Care package
No dobra. Liczmy na, kurwa, szczęście. Nie, dobra, tam się napierdalają, bo tam jest hardpoint. Czyli jest szansa, że zdążę to...
is up.
Dobra, to jakieś gówno jest. Nie lubię tego.
Hunter killer drone deployed.
Mhm. Ale jak się czaił jebany, nie? Widzieliście to?
Friendly hunter killer drone Deployed. Our SAM turret has been destroyed.
Ta, wiem, że coś tam zostało zniszczone, ja nawet nie bardzo wiem, co to robiło.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Teraz patrzcie, dołączyliśmy do gry, jest szansa jeszcze, że...
Hostiles have captured.
Nie no, może i nie wygramy tego. Chyba że ktoś z naszej drużyny by miał Goliata. Ale wątpię.
We lost the lead. Hardpoint locked down.
Dobra, trochę paniki. Ale się udało. Prawda, wątpię, żebyśmy mo- mogli to utrzymać. To może się jednak uda.
Hardpoint identified. Capture the objective. Hostiles have
Serio? Na środku, tak? Nie, już chuj.
killer drone deployed.
Dobra, może się uda.
Hardpoint is ours.
Mhm. Chuja się uda.
Friendly Predator missile inbound.
Chuj wie, jak tam dobiec w ogóle do tego hardpointa. Jak się położę? Coś tu da? Coś tu zmieni? Zmieni się to, że nie mogę strzelać, kurwa.
Counter U A V up.
No, strzelaj mi w plecy, ale już kurwa chuj, nic nie mogłem zrobić.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Ty, no do, wrzuciło nas do trwającej rozgrywki, do niezłego wpierdolu i, i, i. Coś z tego będzie.
Hardpoint lost.
Kurwa, nie zabiłem go, patrzcie, przegramy przez to. Dobra, asysta wpadła, czyli ktoś go zajebał.
Hardpoint identified.
No jest ostra bitka od tego hardpointa.
Capture the objective.
To mi się podoba. Napierdalać panowie tam, kurwa. Mam go, znaczy ktoś go ma, ale mam asystę. Tam jest kurwa hardpoint, ty już chuj, nie, a, już pizda, sto czterdzieści mają.
X S one Goliath incoming.
O, ktoś Goliata ma.
Hardpoint is ours. Enemy X S one Goliath is
Enemy, o ja pierdolę.
Goliat idzie, nie?
Hostiles have captured the hardpoint.
I tak go nie trafiłem. Czy trafiłem? Nie trafiłem. Koniec gry. Szkoda. Szkoda, bo było blisko. No ale już ten Goliat nie, to on przypieczętował wszystko. Ten Goliat. Chociaż kurwa widzicie, jakbyśmy grali od, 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 od pierwszych minut. A nie tam jak już nas wrzuciło, chyba było do sześćdziesięciu prze, przepierdalane, czy tam do osiemdziesięciu. To by dostali w pierdol, nie? I to ostry. No trudno. Nie będziemy płakać z tego powodu. Coś zdążyliśmy wykręcić. dziewięć dziewięć. No, chuja tam zdążyliśmy wykręcić. No ale oni słabe mieli wyniki też. Cięcy byli. Dobra. To widzimy się w następnej grze i elo!